Dzień dobry. Oj, zapraszam Was na spacer. Znowuż. Tak z samego rana. Po lesie. A gdzie ty jesteś? No chodź, wracaj. O, tu moja panienka oprowadza mnie po lesie. Dzisiaj na tapetę tak przyszło mi do głowy na tym spacerze, jak bardzo się bronimy przed zmianami. Jak bardzo nie rozumiemy tych zmian, o, na przykład takie strachy. Ja wiem, ekolodzy będą krzyczeć, że to przecież jest zaśmiecanie i tak, to racja. Ale jeżeli ktoś jest przekonany, że to pomaga, że las na tym korzysta, no więc dlaczego? Dlaczego mam z tym walczyć? Skoro dla kogoś to są strachy na sarny, na jakieś, no nie wiem, jakie to ma znaczenie, czy może jakieś regionalne gusła. Ktoś tego potrzebuje. A ekologia, no, wszyscy jesteśmy zmianą, a nie jesteśmy stałą, więc te girlandy też kiedyś wrócą do ziemi. Staną się z powrotem elementem przyrody, no, na pewno zmienionej. To na pewno. Ale co mamy stałego? Jak bardzo musimy czepić się stałości, nie chcąc zaakceptować zmienności. Co roku ten kawałek lasku wygląda inaczej, a jednocześnie tak samo. Co roku trochę inaczej śpiewają ptaki, a jednak tak samo. Pamiętam w dzieciństwie mama ciągle mnie poprawiała, bo chodziła i mówiła: mamo, mamo, to jest takie samo, tylko że inne. A może w tym jest jakaś prawda i sens, że rzeczy zdają się być takie same. O, tu jest. A to pewnie grzybiarz szedł, to podniosę. I zgubił siatkę na grzyby. No ale grzybów w naszej okolicy na razie nie ma. O, tu jest, gdzie jest ona? To jest moja kociczka. Tak, przedstaw się. Dobrze.
A więc wracając do stałej i do zmiany. Znacie w życiu stałe rzeczy? Bo ja nie. Wszystko, co chciałam, żeby pozostało stałe, okazywało się zmianą. Wszystko się zmieniało. Pory roku, pory dnia. A tam też nie będzie grzybków. Chociaż tam jako pierwsze się pokazują. Ale nie tym razem. Za to komary, tak, komary są. No znaczy się jesień jest. Jak się tyle ich wymnożyło i wilgotno. Znowu. Proszę. Droga pod górę. Tutaj moja dziewczyna. A jeszcze tam na koźlarza zajrzymy w jedno małe miejsce. A spacer nie będzie długi. Ale co myślicie? Zmiana. Jak bardzo chcemy albo nie chcemy zaakceptować zmiany. No i jak bardzo się staje przez to nieznośnym nasze życie. Jak bardzo się bronimy, a jak bardzo to okazuje się dla nas zbawienne. Bo to znaczy, że nic, żaden stan, żadne uczucie krzywdy czy zagrożenia nie jest stałe, tylko się zmienia. Skoro teraz czuję się źle, znaczy się, że w zmienności życia może to się zmienić. Nie pozostanie to na stałe, chociaż może mi się wydawać, że tak jest. Lubię ten widok. No oczywiście straszak foliowy jest, ale ja go nie będę zdejmować, bo ten las, ten kawałeczek ma swojego właściciela, który o takie strachy zakłada i takie ma prawo. I ja to szanuję. A przyroda, natura sama się z tym upora, więc nie ma nad czym. Pachnie grzybami, więc pewnie są blisko i za niedługo będą. Stała i zmiana. Zanim włączyłam nagrywanie, miałam taką kaskadę skojarzeń, przemyśleń na temat stałości i zmienności naszego istnienia. Tego tu na ziemi, w tej kreacji. A no idziemy, idziemy.
A potem kolejne życie, kolejne przygody. I tak to jest. Więc cokolwiek teraz dzieje się z wami, to nie jest stałe. To odchodzi. Odchodzą dobre rzeczy i odchodzą złe rzeczy. Ale to, co pozostaje, to istnienie. Więc czy istnienie jest jedyną stałą, na którą możemy liczyć w życiu? A ciekawe. Tak? No. To dzisiaj się żegnam z wami, ja. O, i Stefania, moja kotka, która uwielbia spacery ze mną. A chyba nawet deszczyk zaczyna kropić. Ja bym się nie obraziła, jakbyśmy przejęli część ulew tych, które przetaczają się teraz i przetoczyły nad centralną Polską. No. Ale to też przeminie. Nawet z tych gruzów, z tego błota, z tego szlamu, który został wypłukany z najgłębszych jakichś zakamarków miast, wsi, po uprzątnięciu będzie można zrealizować i zbudować coś nowego. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego.